Partnerem odcinka jest fabryka broni Łucznik Radom.
Cześć! Witam w kolejnym wideo. Dzisiaj trochę nietypowa sceneria, trochę polowa, a ta sceneria została wymuszona tym, co leży przed Wami, czyli karabinkami Beryl. A dlaczego takie wymuszenie? To już za chwilę. Otóż zmiana scenerii wynika z tego, że leżące przed Wami karabinki Beryl są w dwóch wersjach. Dolny jest karabinkiem Radom Sport, czyli cywilną wersją karabinka Beryl, a górny jest Berylem wojskowym, czyli bronią samoczynną, samopowtarzalną, mogącą strzelać seriami, którą użyczyła nam fabryka broni Łucznik Radom, a którą do filmu użyczył nam sklep Cyngiel. Dlatego właśnie nie mogę siedzieć w studio, nie mogę tego nagrywać sam. Musiałem przyjechać do chłopaków z Cyngla, bo jako osoba prywatna nie mogę posiadać broni samoczynno-samopowtarzalnej, ani też samoczynnej. Leżący przed Wami karabinek, ten górny, jest bronią w wersji wyposażenia i modyfikacjach używaną obecnie przez Wojsko Polskie. Strzela amunicją 5,56 na 45 NATO, która osiąga prędkość wylotową 920 metrów na sekundę. Szybkostrzelność teoretyczna wynosi 700 strzałów, natomiast praktyczna ogniem ciągłym wynosi około 100 strzałów na minutę. Skuteczny zasięg obu karabinków to jest około 600 metrów, ale celownik ma nastawy od 100 do 1000. Beryl zasilany jest z półprzezroczystych plastikowych magazynków mieszczących 30 sztuk amunicji. Skok gwintu wynosi 228 mm, a długość lufy 457 mm. Długość z kolbą wsuniętą, tak jak widzicie teraz na filmie, wynosi 910 mm, a przy całkowitym rozsunięciu kolby zwiększa się do 980 mm. Masa karabinu to 3650 gramów bez magazynka, magazynek pusty ma masę 185 gramów, a pełny 554 gramy. I tyle, jeśli chodzi o dane techniczne. Karabinek Beryl bazuje na konstrukcji karabinka Kałasznikowa, czyli działa na zasadzie odprowadzania części gazów prochowych przez boczny otwór w lufie, przez tak zwane kolanko gazowe, czyli ten element. Gazy uderzają w tłok, który jest na stałe połączony z suwadłem. To wszystko później Wam pokażę. I uruchamiają całą mechanikę broni. Ryglowanie odbywa się poprzez obrót zamka w prawo dwoma występami ryglowymi. Czyli de facto Beryl jest zasadniczo kałasznikowem, mocno zmodernizowanym i przystosowanym do strzelania amunicją NATO.
Karabinek wojskowy, który leży przed Wami, podobnie jak cywilny, wyposażony jest w urządzenie wylotowe, które jest tłumikiem płomienia i osłabiaczem podrzutu i daje też możliwość wystrzeliwania granatów nasadkowych. Jednak w przeciwieństwie do karabinka Kałasznikowa, znanego wszystkim GNA, do strzelania granatami z Beryla używa się amunicji ostrej, czyli z pociskiem. I granat jest wystrzeliwany za pomocą tak zwanej pułapki kulowej, w której grzęźnie pocisk, przekazując energię do granatu. W przedniej części lufy umieszczona jest podstawa muszki, klasyczna kałasznikowowska, czyli muchę regulujemy przez wykręcanie góra-dół, a prawo-lewo przez przepychanie tego kołka specjalnym imadełkiem. W wersji wojskowej dodatkowo znajduje się celownik nocny, czyli nakładka z trytem, którą przesuwa się w górę i umieszcza odpowiednim otworem na muszce, dzięki czemu strzelec widzi świecący punkt, który zgrywa z punktem na szczerbinie. Do karabinka w wersji cywilnej i wojskowej można założyć bagnet, taki 6H4, oczywiście 6H3 też wejdzie. Berylowe mają, jeśli dobrze pamiętam, czarny kolor tego tworzywa sztucznego, a nie taki rudy jak w kałachu. Instalacja bagnetu jest banalnie prosta. Starczy trafić zaczepem w zatrzask i bagnet jest zainstalowany. W przeciwieństwie do karabinków Kałasznikowa, Beryl nie ma wyciora pod lufą. Wycior jest składany i jest umieszczany w ładownicy, natomiast ma taki wystający element z pręcikiem. Pewnie niewielu z Was wie, że jest to montaż do dwójnogu. Mam co prawda dwójnóg od Tantala, typu szczypce do pączków, ale jest identyczny w zasadzie jak ten do Beryla. I dwójnóg mocuje się tak. Ten kołek, o ten mały, służy temu, żeby dwójnóg miał ograniczony zakres ruchu. Gdyby go nie było, dwójnóg kręciłby się dookoła lufy, co byłoby niepożądane. Idąc dalej, w przeciwieństwie do klasycznego karabinka Kałasznikowa, Beryl wyposażony jest w zmodernizowane łoże i nakładkę rury gazowej, wykonane z aluminium i wyposażone w zestaw czterech szyn Picatinny albo MIL STD 1913. Jeśli się przyjrzycie, to zauważycie, że górna szyna ma inny profil niż szyny boczne. Ona jest wyższa i w środku ma takie wycięcie, które ma umożliwiać korzystanie z przyrządów mechanicznych, jeżeli nie korzystamy z celownika elektrooptycznego, a także w zamyśle konstruktorów ma umożliwiać celowanie z przyrządów mechanicznych pod celownikiem, co jest co najmniej dyskusyjne. Do montowania celowników optoelektronicznych służy taka podstawa umieszczana ponad pokrywą komory zamkowej, również z szyną MIL STD 1913 i również z podcięciem jeszcze głębszym niż w tej szynie przedniej, która ma właśnie umożliwiać celowanie z tego karabinka. Celownik klasyczny jak w Kałasznikowie, krzywkowy, z nastawami, jak mówiłem, od 100 do 1000 metrów, w wersji wojskowej wyposażony w trytowy punkt, który służy do zgrywania z punktem na muszce nocnej. W przeciwieństwie do klasycznego kałacha, w Berylu ta sławna kałasznikowska dźwignia jest już wyłącznie bezpiecznikiem i ma tylko dwa położenia. Zabezpieczony i odbezpieczony. Nie ma położenia pośredniego na ogień ciągły. Przestawianie na ogień ciągły realizowane jest za pomocą tego przełącznika, który ma trzy położenia. W tym jest ogień seryjny, czyli strzelamy seriami trzystrzałowymi, ogień pojedynczy, ogień ciągły. Zmodernizowany został też chwyt pistoletowy na bardziej ergonomiczny i standardowo mocowany jest powiększony zatrzask magazynka, czyli element bardzo często wymieniany przez posiadaczy karabinków Kałasznikowa. Kolba polimerowa z bardzo grubą stopką gumową, troszeczkę przypominającą kolbę od M4 i regulowana na długość. Ona ma chyba 4 położenia. Tak jak mówiłem na wstępie, maksymalny zakres regulacji długości wynosi 7 cm. Kolba przystosowana jest do mocowania pasa przez wykonanie odpowiedniego gniazda. Niestety w tym karabinku nie zastosowano żadnych gniazd QD, więc trzeba to zrobić samodzielnie. Dodatkowo w zestawie z każdym berylem znajduje się chwyt przedni umieszczany na szynie Picatinny, zwany wiertarką, bo przypomina uchwyty od wiertarek. Średnio wygodny, no ale dobrze, że w ogóle jest. Rozkładanie karabinka Beryl wygląda w zasadzie tak samo jak rozkładanie Kałasznikowa, czyli sprawdzamy rozładowanie, a następnie, co jest zasadniczą różnicą, zdejmujemy podstawę celownika przez obrócenie zaczepu i ściągnięcie szyny z komory. Szyna mocowana jest za pomocą takich właśnie kołków.
które wchodzą w odpowiednie wycięcia w podstawie celownika. Tutaj. Tego elementu nie ma w Kałasznikowie, no bo Kałasznikow nie jest przystosowany do mocowania tego typu szyny. Z tyłu szyna zatrzaskiwana jest na kołku, na obsadzie kolby za pomocą takiego zaczepu z blokadą. Dalej jest już prawie jak w kałachu. Zdejmujemy pokrywę komory. No, ona ma taką blokadkę, podobno jak w Tantalu, tylko że w Tantalu była taka, że ona się blokowała w dolnym i w górnym położeniu. Tu jest na sprężynce, jak się ją naciśnie to i puści, to ona wraca do górnego położenia, blokując możliwość przypadkowego odpadnięcia pokrywy komory zamkowej. Więc zdejmujemy pokrywę, wyjmujemy urządzenie powrotne, a następnie suwadło wraz z zamkiem. Ostatnią czynnością jest zdjęcie nakładki z rurą gazową, co jest czynnością dosyć upierdliwą, bo wymaga odblokowania zapadki, a następnie przesunięcia całej obejmy utrzymującej nakładkę z rurą gazową do przodu, która chodzi dosyć opornie i czasami stawia zadziwiający opór, ale daje się zsunąć. I teraz można ściągnąć nakładkę z rurą gazową, które stanowią dwa oddzielne elementy. I w ten sposób mamy rozłożony karabinek Beryl. Jak widzicie, on przypomina po prostu konstrukcję Kałasznikowa. Tu w środku, poza dostosowaniem do strzelania amunicją 5,56, zasadniczo nic się nie zmieniło, ale ten karabinek różni się wewnętrznie od karabinka sportowego, co Wam za chwilę pokażę. Pierwszą różnicą jest inna komora zamkowa, mianowicie karabinek cywilny jest pozbawiony przełącznika rodzaju ognia, więc nie ma wycięcia pod ten przełącznik i nie ma też naniesionych oznaczeń położenia tego przełącznika. Siłą rzeczy różni się też całe urządzenie spustowo-uderzeniowe, które w karabinku cywilnym wygląda tak, jest znacznie prostsze, bo w karabinku wojskowym wygląda w ten sposób. Jest dodany cały układ spustu samoczynnego, który widać tu. Tak, zobaczcie, to jest wersja wojskowa, A to jest wersja cywilna, pozbawiona całego elementu w tym miejscu. Kolejną różnicą w komorach i w mechanice karabinka jest obecność tak zwanego spustu bezpiecznika samoczynnego, czyli tego elementu, który widzicie tu. Taki ząbek wystający nad prowadnicą zamka, który jest połączony z mechanizmem spustowo-uderzeniowym. W cywilnym karabinku ten element nie występuje. Widzicie, szyna jest gładka, bez żadnych wycięć i nic z niej nie wystaje. Bezpiecznik samoczynny zapobiega oddaniu strzału przed całkowitym zaryglowaniem zamka. W przypadku karabinka cywilnego ten problem nie występuje, bo nie jest wyposażony w przełącznik rodzaju ognia i nie może strzelać seriami. Czyli jeżeli broń wykonuje cały cykl strzału i przeładowania, kurek w cywilnym karabinku zostaje w pozycji napiętej do momentu zwolnienia i ponownego wciśnięcia spustu. W przypadku karabinka wojskowego, jeżeli ogień będzie ustawiony na seryjny albo ciągły, przy wciśnięciu spustu kurek będzie spadał od razu, jak tylko zamek go minie, suwadło go minie. Więc żeby uniknąć strzału przed zaryglowaniem, strzał może paść dopiero po zwolnieniu przez suwadło tego elementu. I stąd wynika kolejna różnica, mianowicie różnica w suwadłach. Po lewej stronie widzicie suwadło wojskowe, po prawej cywilne. One na pierwszy rzut oka nie różnią się praktycznie niczym, ale jak się przyjrzycie, to zauważycie ten element. To jest suwadło wojskowe, to jest suwadło cywilne. Tu nie ma tego elementu, a tu jest. Z boku też to będzie widać. Nie ma tego występu, który występuje w karabinku wojskowym. I ten występ jest odpowiedzialny za zwolnienie bezpiecznika samoczynnego właśnie. Szczerze mówiąc, teraz dopiero zwróciłem uwagę, że różnica dotyczy też urządzeń wylotowych. To jest wojskowe, a to jest cywilne. Nie ma jednego elementu w cywilnym. Ono jest w zasadzie tutaj stanowi jednolity walec, a w przypadku urządzenia wylotowego wojskowego występuje jeszcze taki dodatkowy element. Podejrzewam, że ma to związek z możliwością wystrzeliwania granatów nasadkowych. No i tak wygląda karabinek Beryl wewnątrz. Jak widać, kałach w czystej postaci, trochę zmodernizowany, dodana możliwość strzelania seriami w przypadku broni wojskowej, a nie tylko ogniem ciągłym, ale jest to stary, dobry kałach. No to teraz poskładamy starego, dobrego kałacha.
Składa się prawie tak jak kałachę, tylko trzeba pamiętać o jednej rzeczy, mianowicie o tej obejmie. Tak? Ona musi być na początku w takiej pozycji, żeby można było założyć rurę gazową. Potem nakładkę. I na koniec pozostaje nam zapięcie tej obejmy, które jest dosyć upierdliwe, bo ta obejma niestety, o, akurat weszła dosyć łatwo, ale przełączenie tej blokadki będzie wymagać użycia do pomocy bagnetu. Dobra, nakładka siedzi. W dalszej kolejności zespół ruchomy, czyli suwadło z zamkiem, urządzenie powrotne oraz nakładka pokrywa komory zamkowej. Tak, jak zwykle w kałachu. O, siedzi. I montujemy podstawę pod celownik. No i beryl jest już poskładany. Dobra, beryle poskładane. No i co? Chyba wszystko teoretycznie o tym berylu, jak jest zbudowane, jak się go składa, rozkłada, jakie są różnice między cywilnym i wojskowym. Myślę, że temat Wam przybliżyłem. A teraz czas zobaczyć, jak te karabinki będą spisywać się na strzelnicy, na którą udamy się z chłopakami z Cyngla, żeby zabrali też tego wojskowego i postrzelamy z nich z seriami, ogniem ciągłym i ogniem pojedynczym. Jesteśmy na strzelnicy Bellona w Maryninie razem z całą naszą bandą. Ja jestem dzisiaj na bojowo, bo będziemy dzisiaj strzelać z karabinu Beryl w wersji bojowej, czyli z fan switchem i postrzelamy troszeczkę seriami. Oczywiście sprawdzimy także, jak strzela na celność i skupienie na 100 metrów, czyli wykonamy klasyczną wojskową jedynkę. Jak Wam opisywałem tego długiego Beryla na sucho, to tknęła mnie jedna rzecz i potem się przyjrzałem, okazało się, że się nie pomyliłem. Mianowicie celownik nocny był założony na odwrót, on był wtedy z tej strony i po przesunięciu tego elementu strzelec nie widział kropki. Przełożyłem go na drugą stronę, to jest stosunkowo prosta operacja i teraz celownik nocny działa już tak, jak działać powinien, czyli po założeniu nakładki na muszkę. Kropka jest już widoczna od strony strzelającego. Taki protip, uważajcie na nocne celowniki. Ok, dobra. Manual na Berylu, sprawdzimy, czy jest rozładowany. Jest rozładowany, magazynek jest pusty, więc możemy się pobawić. Manual na Berylu generalnie jest podobny do manualu na kałachu, z tą różnicą, że tak jak mówiłem wcześniej, ta blacha pełni rolę wyłącznie bezpiecznika. Przełącznik rodzaju ognia znajduje się z tej strony, zaraz Wam go z bliska pokażę. Czyli jak chcemy strzelać z Beryla, to jedyna czynność, jaką musimy wykonać, to jest przesunięcie tej blachy w dół. I potem, w zależności od ustawienia tego przełącznika, wybieramy tryb ognia, jaki będziemy z tego karabinka prowadzić. Ten przełącznik działa w dosyć, dosyć przyjazny dla użytkownika sposób. W górę można go przestawić w ten sposób, a w dół dużo łatwiej. Tu wybieramy rodzaj ognia. W tej chwili jest na ciągły, pojedynczy, seria trzystrzałowa, a z tej strony tylko odbezpieczamy i zabezpieczamy karabinek. Proste, prawda? Poza bezpiecznikiem i przełącznikiem rodzaju ognia manual Beryla jest identyczny jak manual Kałacha, bo w końcu ta konstrukcja na nim bazuje. Jak mówiłem wcześniej, nie lubię kałachów, nie mam kałacha poza sentymentalnym tantalem, więc mój manual na kałachu będzie trochę kiepski, ale generalnie przygotowanie Beryla do strzelania czy wymiana magazynka po skończeniu amunicji wygląda tak samo jak w kałachu, czyli wyrzucamy magazynek, wpinamy nowy, odbezpieczamy, już był odbezpieczony, przeładowujemy i karabin jest gotowy do strzału. Dobra, Beryl długi, 10 sztuk amunicji, przełącznik ustawiony na ogień seryjny, cel, gong po piersie, jakieś 20 metrów. Zobaczymy, czy uda mi się trafić strzelając krótkimi seriami. 2 z 3 wchodzą. Chyba muszę jeszcze trochę potrenować. Mi poszło jak poszło, ale za mną stoi Janek, który raz, że jest z hubem jak się patrzy, a dwa, że po prostu strzela lepiej ode mnie. I Janek postrzela teraz ogniem ciągłym i zobaczymy, jak pójdzie jemu. Nie strzelał seriami trzystrzałowymi, tylko ciągłym, ale chyba i tak lepiej ode mnie. 10 metrów, cel, tarcza i PSC. Janek, nasz najlepszy zawodnik, który wygrywa prawie wszystko, prawda, Janku? Wygrywasz prawie wszystko.
Zawsze.
I strzelimy teraz dublety, znaczy Janek strzeli, bo jest po prostu lepszy ode mnie. Janek strzeli dublety do tarczy i PSC z wojskowego Beryla. Zobaczymy, jak mu pójdzie.
To idziemy zobaczyć, jak mu poszło. I to jest cały Janek. Mechaniczne przyrządy celownicze i to jeszcze otwarte, czyli muszka ze szczerbinką. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Mogę nie liczyć. Janek po prostu zajebiście strzela. To co tu gadać, tak? I z Beryla można strzelać szybko? Można. Da się. No to jesteśmy teraz na setce i zrobimy sobie wojskową jedynkę, czyli Beryl, 5 sztuk amunicji i strzelimy do popiersia N23P. Zobaczymy, jak mi to pójdzie. Sprawdziliśmy na początku, jak ten karabinek jest przystrzelany. Nie będę nim kręcił, ale jest przystrzelany w jakiś dziwaczny sposób, bo na SC zamiast celować pod cel, muszę celować w górną krawędź tarczy. Więc może być różnie. I teraz jedna uwaga. Jak strzelacie z beryla, z podpórki, to pamiętajcie o tym, że beryl bazujący na konstrukcji kałacha nie ma lufy samonośnej, więc jeżeli zaczniecie go opierać tak jak w tej chwili łożem i będziecie go naciskać, to ugnie się lufa. Dlatego jeśli opieracie beryla czy kałacha o podpórkę, to opierajcie go w taki sposób, jak właśnie widzicie, czyli przodem komory zamkowej, żeby leżał na podpórce, nie łożem, bo wtedy nie przenosi się na lufę. Dobra, no to lecimy. 5 do N23P. Ok, celowanie w górną krawędź tarczy sprawy nie ułatwia, ale zobaczymy, jak mi poszło. Przynajmniej może jakieś skupienie się uda zrobić. Patrzę sobie przez naszą zajebistą lunetę i widzę, że urlopu bym nie wystrzelał, ale to jest 47. No i niestety jest rozciągnięte wzdłuż, czyli generalnie widać, że sposób tego celowania no wpłynął na to, tak? Trudniej mi było utrzymać ten jednolity punkt celowania z uwagi na to, że musiałem celować w górną krawędź celu, a nie w dolną i de facto nie widziałem celu, w który strzelam. Ale 47 jest, no. Za chwilę zobaczycie obrazek wideo tej tarczy. Dramatu nie ma. Myślałem, że będzie gorzej, chociaż urlopu by nie było.
No i postrzelane. Teoretycznie Wam poopowiadałem, więc wiecie, jak Beryl jest zbudowany w środku, jakie są różnice między cywilnym a wojskowym. Generalnie, no teraz strzeliliśmy z wojskowego egzemplarza, no bo wiadomo, fan z możliwości strzelania ogniem ciągłym i seriami. Natomiast jak nie lubię kałachów, tak muszę przyznać, że Beryl, będący bardzo głęboką modyfikacją kałacha, jest całkiem sympatycznym karabinem. Doceniam bardzo zmieniony chwyt, doceniam bardzo tę kolbę, która może nie wygląda jakoś super rewelacyjnie, ale ona jest wygodna. To jest naprawdę wygodna kolba. Bardzo fajnie, że wprowadzona jest ta modyfikacja, którą każdy cywilny albo prawie każdy cywilny użytkownik kałacha sobie montuje, czyli półeczka do przestawiania bezpiecznika. Oczywiście fan switch do przełączania. Może nie jest super wygodny, ale jest wygodniejszy niż w Tantalu i daje się nim nawet całkiem nieźle operować. Celownik Beryla, no to jest celownik kałacha, celuje się co prawda w tunelu tutaj w tej szynie, ale to wbrew pozorom nawet nie przeszkadza. Nie montowaliśmy na tym żadnego celownika kolimatorowego czy holografu, ale wydaje mi się, że próba celowania pod tym celownikiem przez rynienkę szyny no może być tylko awaryjna, tak, bo w innym przypadku tego nie widzę. Jest bardzo zaciemniony obraz, widać dookoła bardzo niewiele. No i generalnie to jest takie strzelanie, Matko Boska, nie mam już żadnych możliwości. Powiększony zatrzask magazynka, super sprawa. Spust zasadniczo prawie jak kałachowski, natomiast moim zdaniem on chodzi z troszeczkę większym oporem. Spust kałacha jest długi, bardzo płynny. Ten też jest długi i płynny, ale wydaje mi się, że spust Beryla od początku stawia troszeczkę większy opór niż spust od Kałasznikowa. Tak? Czyli jak sobie go ściągam, to od początku czuję opór, on mi nie wpada tak jak ten spust od kałacha. Punkt przełamania jest bardzo podobny jak w kałachu, czyli prawie go nie ma. To jest naprawdę bardzo płynny spust i tu zgodnie z tym, co mi w wojsku mówiono, strzał ma cię zaskoczyć. Tak, tutaj strzał cię zaskakuje, bo nie czujesz, w którym momencie on pada. No, co mogę jeszcze powiedzieć? Fajny karabin. Naprawdę bardzo fajny karabin. Dziękuję bardzo Fabryce Broni Łucznik Radom, że nam to użyczyła. Dziękuję bardzo chłopakom z Cyngla, że wzięli to na siebie, no bo automatu broni samoczynnej ja mieć nie mogę. Dziękuję bardzo strzelnicy Bellona w Maryninie za to, że nas tu przyjęli, jak zawsze, i dali postrzelać. No i co? Beryl fajną bronią jest.